Cześć! Dziś Alfa Romeo dostanie nowe radio i kamerę cofania. To radio Pioneer ma bezprzewodowe Android Auto i CarPlay. Ma też opcję, która pozwala na oglądanie filmów z YouTube'a. Zainteresowani? Oglądajcie dalej. Najpierw demontaż fabrycznego radia i tu pierwsza trudność. To fabryczne radio jest rozmiaru jeden D I N, a chcemy tu montować dwa D I N. I jeśli weźmiemy instrukcję od ramki, to widzimy, co trzeba wyciąć. Jest i sama ramka sprowadzona z Włoch pod tego klienta i niestety taka ramka to niemal pół wartości radia. Potem montaż idzie już prościej, ponieważ podłączamy moduł sterowania z kierownicy. Zresztą link do radia i modułu znajdziesz w opisie tego filmu. Ważna rzecz, ten moduł z przodu podaje nam plus po wrzuceniu biegu wstecznego, więc warto to wykorzystać i stąd podać zasilanie kamerze cofania przez czerwony przewód przy złączu R C A. Radio jak widać działa. Z tyłu daliśmy wpuszczaną kamerę cofania. Link do niej też jest pod filmem. Zostaje więc przeprowadzenie przewodu do radia. Akcja zakończona sukcesem. Radio przełącza się na kamerę cofania automatycznie po wrzuceniu biegu wstecznego. Skoro tak, to próbujemy uzyskać CarPlay, łącząc się telefonem po Bluetoothie z radiem. Widać, że działa, ekran jest responsywny. Teraz łączymy się pierwszy raz, więc trochę to trwa. Potem będzie robiło się to automatycznie po wejściu do auta. Dodajemy jeszcze antenę do radia cyfrowego D A B i mikrofon do zestawu głośno mówiącego i wyszukiwania głosowego w mapach. Teraz idzie ramka. Trzeba pamiętać, że to Piano Black i to ma swoje prawa, czyli będzie łapać odciski palców. I znów sprawdzenie kamery cofania, CarPlaya i sterowania radiem z poziomu kierownicy. Obraz z kamery cofania jest naprawdę porządny, zresztą jest to jedna z naszych lepszych kamer cofania. Czas na wyszukiwanie głosowe. Pałac Kultury i Nauki.
Współpracownika, eksploratora, który wyszukuje dla mnie tematy.
No okej, działa.
Na swoich nowych książkach.
Jest i WebLink, to taka aplikacja, której sensem istnienia jest właściwie tylko oglądanie filmów z YouTube'a, o ile w ogóle komukolwiek to potrzebne w aucie. Ostatecznie wyszło to dobrze, a z pewnością Alfa została odświeżona, a radio dość dobrze wkomponowało się we wnętrze auta. Więcej informacji znajdziecie w opisie tego filmu. Do następnego razu.